Pięć sportowych filmów, które zostaną z Tobą na długo. Numer 1. Rocky. To nie tylko film o boksie. To opowieść o facecie znikąd, który dostaje jedyną szansę w życiu i ją wykorzystuje. Symbol marzeń i determinacji. Sylvester Stallone napisał scenariusz i zagrał główną rolę, tworząc niezapomnianą ikonę kina i całej popkultury. Oscar za najlepszy film, ponadczasowa muzyka i scena na schodach, której nie da się zapomnieć. Numer 2. Wściekły byk. Martin Scorsese pokazuje brutalność nie tylko w ringu, ale i w psychice Jake'a LaMotty. Robert De Niro daje jedną z najlepszych ról w historii kina. To nie jest typowa historia sukcesu. To studium samotności, przemocy i gniewu. Sport jako tło dla psychologicznej tragedii. Numer 3. Million Dollar Baby. Clint Eastwood i Hilary Swank we wzruszającej historii o bokserce, która nie boi się upadków. Jeden z najmocniejszych finałów w kinie sportowym. To film o zaufaniu, determinacji i dramatycznych wyborach, które wykraczają poza sport. Kino z sercem i ciężarem emocjonalnym. Numer 4. Moneyball. Baseball bez emocji? Wręcz przeciwnie. Brad Pitt pokazuje, jak liczby mogą zmienić grę i obalić całą sportową hierarchię. Oparta na faktach historia Billy'ego Beane'a, menadżera baseballowej drużyny Oakland A's. To film o myśleniu inaczej, ryzyku i odwadze w kwestionowaniu świętych zasad sportowych. Kapitalny scenariusz, błyskotliwe dialogi i świetne tempo. Jeden z najbardziej nieszablonowych filmów sportowych. Numer 5. Coach Carter. Samuel L. Jackson jako trener, który zamiast zwycięstw stawia na edukację i wartości. Motywacja level hard. Jego decyzje wzbudzają kontrowersje, ale mają jeden cel: dać chłopakom coś więcej niż tylko chwilowy sukces na parkiecie. Który z tych filmów zrobił na tobie największe wrażenie? A może znasz inne sportowe filmy, które cię poruszyły? Daj znać w komentarzu.